Eli Mahba from Pakistan. Chciałbym przedstawić Państwu tę oto replikę karabinu maszynowego A K czterdzieści siedem. Jest to replika o napędzie elektrycznym. Posiada metalowy gearbox. Prędkość wylotowa kulki wynosi dwieście osiemdziesiąt pięć F P S ów. Daje to zasięg czterdziestu pięciu metrów. Posiada także regulowany hop-up oraz dwa tryby ognia. Tryb pojedynczy oraz tryb ciągły. W zestawie dostajemy także okulary ochronne, kolimator regulowany, ładowarkę oraz pas nośny i także elementy do czyszczenia. Polecam tą replikę szczególnie tym, którzy chcą się czuć pewni w polu bitwy.